Cześć, witam Was na czytaniu na energię dnia. Będziemy sprawdzać energię na dzień ósmego maja dwa tysiące dwudziestego, to jest piątek, tuż po pełni. A w związku z tym, że jest tuż po pełni, to ja pragnę zaprosić już na rytuał Nowiu, który odbędzie się dwudziestego drugiego maja o godzinie dwudziestej drugiej. Rytuał ten będzie prowadzony przeze mnie na żywo i dostęp do tego rytuału będą miały osoby, które wyrażą taką cze-, y, taką chęć uczestniczenia w nim. Koszt uczestnictwa to dwadzieścia złotych. Bardzo proszę zapisy kierować do dwudziestego pierwszego maja do godziny dwudziestej. Y, Pamiętajcie o podaniu swojego imienia i daty urodzenia. Będzie to rytuał nowiu oczyszczający z wszelkich negatywów. Dobrze. Skupmy się na ósmego maja dwa tysiące dwudziestego. To jest piątek. Wschód słońca będzie miał miejsce o godzinie czwartej pięćdziesiąt osiem, zachód o godzinie dwudziestej siedem. I teraz tak, planety w znakach zodiaku, główne planety. Merkury będzie w Byku, Wenus w Bliźniętach, Mars w Wodniku i w retrogradacji jest Pluton, Pluton, który jest obecnie w znaku Koziorożca. Księżyc przechodzi z znaku Skorpiona do znaku Strzelca. Ja już karty wcześniej poka-, potasowałam. Sprawdźmy, jakie energie będą towarzyszyły nam ósmego maja dwa tysiące dwudziestego. To będzie dzień, który da nam nowe pomysły, przyniesie nam nowe wiadomości, przyniesie nam nowe siły. Tak? To będzie dzień troszeczkę takiego zamieszania intelektualnego, powiedziałabym. Dzień być może natłoku informacji, które będziemy musieli zweryfikować, która jest prawdziwa, która nie. W każdym razie jest Paź Mieczy, jest kartą, która przynosi nam nowe informacje, przynosi nam dwie, dwa nowe miecze, czyli możemy powiedzieć, że, y, no, z taką nową kartą zaczynamy ten dzień, z nową energią, tak? Z nową energią myślenia, tak? Postrzegania. No i też informacje. Dlatego, że energie będą już troszeczkę luźniejsze, będziemy podchodzić do tych nowych informacji też z takim troszeczkę o, niedowierzaniem to raz, ale troszeczkę tak będziemy patrzeć na to wszystko przez różowe okulary. Nie do końca będziemy chcieli poważnie, mam wrażenie, potraktować ten dzień. Tak jakby nam coś ulżyło, tak jak to będzie dzień, w którym możemy czuć, że coś nam spadło z myśli, tak? Że coś nam pozwoliło odetchnąć, że coś nam pozwoliło inaczej rozumieć, lepiej rozumieć, młodziej w cudzysłowie rozumieć. Bo taka energia będzie no, piątkowa też, tak? Czyli bardziej skłaniająca już do tych energii weekendowych, aczkolwiek niektórzy, no w zasadzie każdy pracuje, ale, ale nie każdy wychodzi do pracy, prawda? Także będziemy bardzo swobodnie podchodzić do tego dnia i do wszelkich informacji, które będą do nas przychodzić. No i co? Cieszmy się tym, co mamy. Dziesiątka kielichów tutaj jest. Myślę, że to jest dobry czas na to, żeby celebrować te uczucia, te uczucia, o których mówiłam przed chwilą, takiego odetchnięcia z ulgą. Może faktycznie zaszyć się gdzieś w, w domowym, w domowych pieleszach, tak? W tej spędzić ten piątek bardzo spokojnie, bardzo rodzinnie i bardzo, bardzo yy, przyjaźnie. Niekoniecznie jak ta trójka kielichów, tak? Rozrywkowo, tylko bardziej, powiedziałabym, dojrzale, tak? Czyli przy kominku z psem, z kotem, z mamą, z tatą, tak? Z synem, z córką, na tej zasadzie. W każdym razie energie są y, bardzo, bardzo y, świeże. Tak jak ten paź mieczy przynosi świeże informacje, tak i te energie są bardzo takie czystsze, powiedziałabym. Tym bardziej, że w tle mamy jeszcze dodatkowo dziesięć denarów. Jaki kamień możemy wykorzystać w jutrzejszym dniu do medytacji, do pomocy?
Turmalin arbuzowy. Tolerancja. Turmalin arbuzowy jest kamieniem, który odpowiada miłości i przyjaźni. On daje nam inspirację, po, po, pomaga nawiązać przyjaźń i co najważniejsze, ułatwia porozumiewanie się z drugą osobą. To jest kamień, który uwalnia od wszelkich ograniczeń. Tak? Pracujemy z turmalinem arbuzowym łącznie z, łączymy turmalin arbuzowy z czakrą serca i on oprócz tego, że daje nam, ułatwia porozumiewanie się z drugimi osobami, pozwala nam również tolerancyjnie spojrzeć na, na drugą osobę, na rzeczywistość. Jest to kamień, który chroni nas przed egoizmem, przed zazdrością i przed wszelkiego rodzaju nieufnością. On jest dedykowany dla osób spod znaku zodiaku Wagi, Skorpiona i Koziorożca. Planeta, jakiej patronuje turmalin różowy, to Uran i Wenus. I myślę, że w tym dniu dzisiejszym, tak pod kątem tej komunikacji, tak, i tolerancji i też porozumiewania się, tak, bo tutaj mamy kartę Pazia Mieczy, to też jest pewnego rodzaju komunikacja, porozumiewanie się, może nam jak najbardziej pomóc w tym dniu turmalin arbuzowy. A jeżeli chodzi o właśnie czakrę serca, może nam pomóc właśnie przy tej dziesiątce kielichów, która mówi o takim spełnieniu emocjonalnym, tak? I byciu w, w spokoju ze sobą, z najbliższymi, ze swoimi pragnieniami, ze swoimi emocjami, na co też może wskazywać ta karta, ta dziesiątka kielichów, która nam się tutaj pojawiła w formie rady na dzisiejszy dzień, tak? Albo na wieczór, żeby go spędzić właśnie w gronie spokojnym i rodzinnym. Także ja Wam życzę wszystkiego dobrego na dzień ósmego maja dwa tysiące dwudziestego.